Maciuś jeszcze nie usiadł i już ma rybę na lodzie.
No pierwszy jest. Malutki na razie, ale jest. Zabawa.
Czegoś trzeba zacząć.
Trzeba
Mamy minus 20, jest 11 stycznia. Przepraszam, lutego. <laughs> Zimno jak cholera, ale już jest słoneczko.
Zimno jak cholera, ale ładnie się zaczyna. Ładnie skubnął. 5 białych robaków. Zobaczymy, co dalej będzie. W ręce ciepło. Jest dobrze.
Super.
O. Tu mam białe z ochotką, ale na razie jest cisza. Także... Tak. Tam patrz, patrz! Bardzo zdecydowanie wziął przygięcie, było jedno przygięcie proste, nie było żadnego szarpania. Jazda! I jest leszczyk. Także ryba się kręci.
Pierwsza rybka.
Pierwsza ryba. No.
I ten na białe czy na co?
Na białe. Tutaj mam białe z ochotką, to na razie cisza.
Na same białe.
No i na 5 białych robaków.
O!
Ach kurde. Ach kurde, było branie, a ja nie za... I kolejna ryba dzisiaj.
Czwarta.
Czwarta już. O, to Maciuś nie próżnuje.
Czwarta, tak.
I słusznie tak.
No, wszedł mi chyba.
O, jest.
Myślałem, że to będzie większe. Tak ładnie odjechał, ale widzę, że...
Wszystkie zdecydowanie biorą.
Tak. Właśnie, dzisiaj nie ma szarpania. Od razu gną kiwok. Wszystkie zapysk. Pięknie są zahaczone. O, proszę bardzo.
Świetnie.
Cieszą, bardzo cieszą dzisiaj, bo bardzo ładnie biorą.
Super.
Jest cudownie zimno i o to chodzi.
A to jest to, co jest tego przyczyną dzisiaj. Całkiem nowa zanęta, całkiem nowy skład. Wymyślony, przetestowany przeze mnie.
Właśnie.
Takie jeszcze nie miałem zanęty, nie robiłem.
Jak to mówi Bogdan, podsypać od czasu do czasu. O.
Maciuś już kurde smakuje, próbuje.
Tak, bo to coś nowego jest. To widać nawet po wyglądzie, że to coś nowego. Jakiś tajemniczy skład. No zobaczymy.
Ważne, że skuteczny.
Słucham?
Ważne, że skuteczny.
No skuteczny jest, tak.
Super.
Zabawa dzisiaj jest przednia.
Zobaczymy do...
Jest piękna pogoda, jest minus 20. Jesteśmy szczęśliwi.
<laughs> Idziemy do Janusza zobaczyć. Janusz też? Nie jest już...
Tak. Jeden złowiony, ale przy tych minus 20 to jest i tak ciepło.
Nie jest w tyle.
Wszystko marznie.
<laughs>
Jest pierwszy. A
Aż chrupie pod nogami.
chrupie, chrupie, lód pęka pod pupą, ale jest dobrze. O, jeden taki, pierwsze koty za płoty.
Proszę, jaki ładny leszczyk.
Kolega tam ciągnie jak najęty, a tutaj przez ten delikatny mróz trochę się sprzęt plącze, no ale to uroki wędkarstwa zimowego.
Piękny. No ale tak jest właśnie, jak jest mróz. Jest fajnie.
Ale jest pięknie i tak trzymać. Niech żałują ci, co siedzą pod pierzyną.
<laughs> Super.
Tego.
Maciuś już piątego z rana. No malutkie są na razie.
Malutki. No ale przed chwilą poszedł większy.
No właśnie zerwał się przy dnie i dlatego to się uspokoiło.
Tak, dlatego troszkę ciszy.
Ja też zerwałem przy dnie i mam teraz spokój.
Ale ładna sztuka była, był ładny odjazd. No ale pięknie biorą dzisiaj.
Ważne, że coś się dzieje.
Te są tak śmiałe. To się w głowie nie mieści.
Super.
Pa.
Ciągniemy.
Janusz daje rybkę.
Sprzęt firmy Haru Haru <laughs> za 300 zł. <laughs> O, proszę, jak pracuje.
Ale.
I jest.
Wow. Fajna rybka.
I mamy, chodź tutaj. I chodź.
Pięknie.
3 minut paru. <laughs> Jest. Na bielusieńkie.
No dzisiaj tylko na białe. Na ochotkę nie reagują w ogóle.
Chodzą sobie ładnie. I o, piękny, w pięknym zimowym słońcu.
Śliczna rybka.
Śliczna rybka. Złoty kolorek. Na pewno będzie smakowita.
Ła, zimowa rybka. Rewelacja. Cień pada. Wszystko na kiwoczki. Piękne, równe brania.
Ten mi tu Michał, pozdrowienia od Michała.
No, dziękujemy bardzo.
Akurat dzwoni, a tu strzał, ale zdążyłem. Agresywnie, ładnie wziął.
Maciuś się opala w słońcu. Jest przepiękna pogoda, mróz trzyma. Widzę.
Sam mistrz w akcji.
Też na białe. Janusz też ciągnie. <laughs> Zanęta skutkuje, to najważniejsze. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Piękna ona, ale śliczny jesteś. On się mnie boi.
No nie dziwię się.
Ale piękna ryba.
O Jezus Maria.
No chodź, by to cię zaprezentować. Jesteś bardzo ładny. <laughs> Fajny, super. Piękna ryba. Wszystko na białe. Piękne branie. Zdecydowane. Śliczna ryba. Idziemy dalej zaraz. Zobaczymy, może coś będzie więcej. Będzie na pewno. Dzięki. O, Janusz też złapał ładnego.
Co na...
No idziesz. Patrz, tam też mam, no, ale chyba, że on się zaplątał.
Nie, zahaczył.
Ta.
O, ładnie bije. To już następny chyba trzeci czy czwarty twój, tak?
Ta. Jeżeli go wyjmiemy, to czwarty.
Dlaczego byśmy mieli nie wyjąć?
Lekko mam hamulec ustawiony, ale nie wiadomo co jest.
I bardzo dobrze. Ładne ryby podchodzą. O, ale piękny.
Ładny, ładny.
Ładny?
Chodź tu bliżej, chodź.
Piękna ryba.
Ja pierdzielę.
Jaki ciemny.
Pięknie w pyszczku zahaczony.
Dawaj, dawaj go.
Drugą wędkę masz też.
Tak, druga wędka też jest. O,
Bardzo ładny.
Śliczna ryba.
śliczny.
Piękny dzień dzisiaj.
I drugą wędkę mi też zahaczył, ale spróbujemy dać radę. Jest. Ładny leszczyk. O, proszę. I jakie kupeczki ładne robi. Obżar się zanętą po pachy.
I na białe robaszki, pięknie. Zapyszczek zaczepiony. W tym słoneczku. O, ładna ryba.
Nasze podsumowanie dnia dzisiejszego. Pięknego, słonecznego dnia. Wszyscy mają ładną porcję pięknych ryb. Maciuś, Janusz.
Rano brały, potem była przerwa, potem znowu brały.
Ale muszą też nam dać coś zjeść, dlatego te przerwy.
I fajnie. Dziękujemy.
To będziesz miał co skrobać dzisiaj, Maciej.
Ja tylko 4 skrobię.
Nie, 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 nie mówiłeś, że skrobiesz dzisiaj ryby, no to słyszałem, nie?
Ci się wydaje.
No nie rób jaj.
Plotki.
No przecież teraz to naprawdę przesadziłeś.
To są plotki, kochane.
Mówiłeś, ja się pytałem, a ty mówisz, dobra, skrobię.
To są plotki.
A, będzie O! Tak się powinno wracać z zimowego wędkowania. Dwa ogony wystają na zewnątrz i to jest przygoda. Super. Jamy mamy. Jakby co, to jutro tak samo, nie?
Słucham?
Jakby co, to jutro tak samo.
Oczywiście.